Dzisiaj pokażę wam windy w galerii handlowej Galeria Katowicka. Miała być Silesia, ale
Drzwi zamykają się.
zmiany doszły. Więc jedziemy. Pokażę wam w Galerii Katowickiej dźwigi. Co to było?
Piętro drugie.
Jesteśmy na drugim. Przesiadamy się do drugiej.
Okej.
Czekamy na drugą. Mamy, a tu, mam, tu mamy drugą windę. Drugą windę. Otis. Ta winda już nie ma lustra, a poprzednia widzowie miała. O, jest tutaj kamera. Jedziemy na parter. O, oby, oby nas, oby się nie zatrzymała.
Poziom minus trzy.
Jest. Jedziemy.
Drzwi otwierają się.
Jedziemy na parter. Tutaj na minus.
Kabina jedzie w górę.
Tutaj na minus.
Drzwi zamykają się.
Tu jest parking. No ciekawe, że nie ma lustra. Tamta ma. Oj, o, o. No nie. Oj. Proszę.
Kabina jedzie w górę. Drzwi zamykają się. Poziom zero. Drzwi otwierają się.
Idziemy do kolejnych wind. Dwa serwisowe Otisy. Zaczynamy od Otisa prawego. Nie da się, na trzecie. To jedziemy na piętro drugie. Jezu, jakie powoli. Co się dzieje? O matko. Dobra, to pokażę wam tylko tę windę. Tak ona wygląda. Ja tą windą nie będę jechał, bo jeszcze się boję, że się zatnę. A tu mamy drugiego serwisowego Otisa. Na pierwsze. Na drugie się chyba nie da. Drugie jest chyba na kartę. Nam tą windą to strach było jechać.
Piętro pierwsze.
Wracamy na parter. Drugie to jest chyba na kartę, nie wiem.
Drzwi otwierają się.
Ta winda to jeszcze jest normalna.
Kabina jedzie w dół.
A tamta to strach jechać. Prawie jeszcze się w tamtej windzie zacięliśmy.
Poziom zero.
Nie wiem, co z tamtą windą.
Drzwi otwierają się.
Idziemy do kolejnych wind. Tu mamy Otisa towarowego. Peek and Cloppenburg. Drugie. Nie da się. To na pierwsze. Yy, na pierwsze. Nie da się. Nie, ta winda jest dla personelu. W ogóle ona nie, nie da się nigdzie jechać. To idziemy do kolejnych wind. Tu mamy kolejne dwa Otisy. Wsiadamy. Trzecie.
Poziom minus trzy. Drzwi otwierają się.
Proszę.
Kabina jedzie w górę.
Idziemy na piętro trzecie. Trzasnęło. Skylift. O, konserwuję Skylift właśnie. O, o nie. A, nikogo nie ma.
Kabina jedzie w górę.
Ciekawe. Ktoś się chyba po... Ktoś się bawił chyba przyciskiem. Idziemy na trzecie, na pierwsze. Tak, idziemy na pierwsze, bo tam jest Zara i do Zary będziemy szli.
Piętro trzecie.
Tam również mamy windę na pierwsze. O, tutaj jest multikino.
Kabina jedzie.
Multikino tam jest. Trzaskają strasznie te drzwi w tej windzie. Do Zary będziemy szli na pierwszym piętrze. Drugie.
Drzwi otwierają się.
Idziemy do Zara. Widzowie, sorry za pomyłkę, w Zarze jednak nie ma windy. Więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Pa, pa.